Dobra, 3, 2, 1, jedziemy. Asy z B-klasy, witam w kolejnym odcinku, w którym po raz pierwszy goszczę bramkarza. Ze mną jest Paweł Niewiadomski, golkiper Meteora Reczyce. Cześć.
Witam serdecznie.
Paweł, na początek powiedz, od jak dawna grasz w piłkę na poziomie amatorskim i kiedy zostałeś bramkarzem?
To zaczęło się w sumie bardziej tak od gimnazjum. Graliśmy tak z chłopakami na WF-ie, zawsze tak nie byłem zawsze na tą piłkę nastawiony tak pozytywnie. No i zawsze tam stałem gdzieś tam na bramce. No i od tego się zaczęło. No, tak mi się spodobało zostanie na bramce. Później wiadomo, tam do laktozy. Przewinął się też Pelikan. No, ale to głównie do laktoza, juniorzy, seniorzy. Tam też mieliśmy właśnie drużynę w B-klasie. No i teraz Meteor.
A w Pelikanie zaliczyłeś choćby minutę w meczu seniorów?
To było... <laughs> Raczej byłem rezerwowym. Tam nie wiem, bodajże z pół roku może trenowałem z chłopakami i stwierdziłem, że jednak te dojazdy, to wszystko z Łyszkowic, to jednak to mnie przerasta, no i zrezygnowałem.
A był jakiś taki moment w twojej przygodzie z piłką, że zdecydowałeś, że nie będziesz próbował innych pozycji, tylko zostaniesz między słupkami?
Nie, nie, zawsze bramka i tak zostanie do końca.
Czyli trochę wbrew zasadzie gruby na bramkę.
No może i tak, no. Nie, nie, bramka no to jest to, co kocham najbardziej, no. Nie miałem nigdy tak naprawdę treningów bramkarskich. Zawsze gdzieś tam oglądałem na YouTube jakieś filmiki, głównie z Casillasem. Podłapywałem, jak tam się on ustawia, jak to wszystko wygląda, no i tak się zaczęło wszystko, no.
Trener Sauda nie organizuje wam osobnych sesji treningu bramkarskiego?
Nie, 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 nie. Niestety nie, no. Fajnie by było czasami właśnie tak potrenować sobie tak typowo bramkarsko, no ale tutaj też jestem sam bramkarzem jako jedyny. No i tak ciężko, no nie.
Znasz takie powiedzenie, rzeczy niemożliwe załatwiam od ręki, na cuda trzeba trochę poczekać?
<laughs> Oczywiście, że znam. <laughs>
Nawiązuję tutaj tym do dwóch dat, które szczególnie powinny ci zapaść w pamięć. 10 czerwca 2018 i 28 kwietnia 2019. Ten pierwszy mecz dla mnie z pewnego względu też szczególny, bo wtedy debiutowałem na ławce trenerskiej jako asystent trenera Saudy, żeby mógł nagrywać wasz mecz z drugą Unią Skierniewice w barażach. Tam w ciągu odstępie 15 minut bronisz 3 rzuty karne, przegrywacie 1-3, a ta druga data, kwiecień tego roku, mecz z Koroną Wejsce na wyjeździe, lider, remisujecie 0-0, Paweł Niewiadomski broni 3 karne. Jak ty wspominasz ze swojej perspektywy obydwa te spotkania?
To było dla mnie naprawdę niesamowite, no kurde. Nie spodziewałem się w ogóle, kiedyś to miałem tak, że broniłem karne, były załóżmy karne tam gdzieś w seniorach czy w juniorach, to te karne zawsze <laughs> w sumie zawodnicy strzelali, nie, jakoś nie miałem tego jakichś tam takich Nie wiem, czy nawyków, czy no jakoś tak rzucałem się po prostu na jakąś tam określoną stronę i tyle, no nie? Teraz od jakiegoś czasu właśnie fajnie, że takie coś się w ogóle wydarzyło. Bardziej tak właśnie teraz, no kiedyś tam oglądałem właśnie też na YouTube takie treningi bramkarskie i tam bramkarz właśnie mówił, że tam patrzymy też na ułożenia stopy zawodników i tak dalej. No i tak w sumie <laughs> w tych meczach patrzyłem na stopy zawodników, no i <laughs> okazało się, że to zdaje egzamin, no i super, no.
No właśnie, bo chciałem zapytać, bo osoby, które podchodzą do piłki z naukowej perspektywy, zawsze analizują te rzuty karne, oglądają tysiące różnych ujęć, właśnie patrzą na ułożenie stóp, zwracają uwagę na to, czy zawodnik prawonożny strzela swoją teoretycznie tą łatwiejszą stronę, czy gorszą, jak rzucają się bramkarze, czyli twoją taką receptą na skuteczną obronę jest obserwacja, jak zawodnik ustawia się do rzutu karnego i jak skierowana jest jego stopa.
No teraz głównie tak. Czasami, no wiadomo, może rzucę się tam w inną stronę niż ta stopa jest ustawiona, bo tak, ale głównie teraz właśnie patrzę na te stopy, no nie? Teraz od tego meczu z Unią, z Koroną, to cały czas tylko patrzę na stopy, no. I na razie to zdaje to egzamin. No teraz też mieliśmy karne dwa w mokrej prawej. No i też tam, no jednego wpuściłem, drugiego też, no w dobrą stronę się rzuciłem na obydwa karne, no ale też zabrakło trochę szczęścia, no nie? No, także no głównie na stopy patrzę teraz, no.
Walczycie z Meteorem o awans do A-klasy. Już dwukrotnie graliście w barażach w sezonie 2017-18 ze wspomnianą wcześniej Unią Skierniewice, gdzie przegraliście obydwa mecze. Sezon później graliście z Sokołem Regnów, gdzie już ten awans był trochę bliżej. Czy tu sprawdzi się powiedzenie do 3 razy sztuka?
No być może, mam nadzieję w końcu, że no jednak awansujemy, kurde, zasłużyliśmy trochę na to też. Ciężka praca, chłopaki też, no staramy się, tutaj mamy też dużo zawodników. Jak jest optymalny, że tak powiem, skład, jeszcze możemy wystawić czasami drugą jedenastkę, jak jest już naprawdę dużo ludzi. No i miejmy nadzieję, że w końcu się uda no, awansować. No. Każdy w końcu tego chciał, no, dwa razy baraże. Miejmy nadzieję, że teraz może się uda z pierwszego miejsca.
A kogo wskazałbyś jako głównego rywala Meteora do walki o awans w tym sezonie?
No teraz tak ciężko, to jest raczej takie wyrównane wszystko, mi się wydaje. No, Sierakowianka tutaj, no, mokra prawa. Wydaje mi się, że no jakoś tak nie ma. Teraz wszystko wyrównane jest, tylko chyba no nie chcę tam jakoś mówić, że ktoś jest słabszy, ktoś jest lepszy, no wiadomo, to też zależy od dnia. Ale raczej to jest wszystko wyrównane, mi się wydaje. No takie. Też wiadomo, że te boiska nie są idealne, zawsze piłka może podskoczyć, zawsze gdzieś tam wylecieć i tak dalej, no to nie ma reguły na to, no, że wydaje mi się, że no, zależy też dużo od boiska, no.
No tak jak teraz w okresie jesiennym te boiska też będą pokryte liśćmi, tak jak to teraz w Reczycach zaczyna się ten czas, kiedy liście opadają z drzewa, a te boiska otoczone drzewami na pewno tych liści będą miały dużo. A kto był twoim bramkarskim idolem z dzieciństwa?
No zdecydowanie Iker Casillas, no to już jest Od dziecka go oglądałem, nadal go oglądam. Jeszcze jak tam grał w Realu, są takie filmiki też dobre na YouTube. No też właśnie też chodzi o to, że nie jestem, że tak powiem, też wysoki bardzo. On też taki jest trochę też niższy, wiadomo, tam on ma metr chyba 85 bodajże. Dlatego no zawsze to był mój idol i będzie moim idolem, no. Mimo że teraz tam miał jakieś tam problemy zdrowotne i tak dalej, no to zawsze będę go oglądał, no. Taką mam w sumie kiedyś przed meczami to codziennie, przed meczami, no jak miałem mecze, no to oglądałem filmiki z nim, no nie. To mi dodawało jakoś takiej werwy jeszcze bardziej, no nie. No.
Czyli w FIFA też grałeś Realem Madryt.
Tak jest. <laughs> Ogólnie kibicuję Realowi, no teraz trochę tam słabiej, ale no trzeba być i na dobre, i na złe.
No ale to jest Real i zawsze, zawsze trzeba się z nim liczyć. A czy po tych obronionych karnych, zwłaszcza w tym meczu z Koroną Wejsce, tu w Reczycach powstał jakiś społeczny fundusz na rzecz budowy pomnika Pawła Niewiadomskiego w Reczycach <laughs> albo w Łyszkowicach?
Nie, to nic mi o tym nie wiadomo, no ale nie, no bo to nie przesadzajmy, no tam zdarzyło się, wiadomo, no ale to no fajnie, bardzo fajnie, no dużo dostałem takich pochwał, opinii też fajnych, pozytywnych, kurczę, no bardzo szczęśliwy byłem naprawdę z tego powodu, no super.
Może kiedyś odsłonisz swój pomnik, tak jak Jerzy Killer w Killerów 2, Złotą Sztabę. Ale czy po tych dobrych występach, zwłaszcza kiedy no poszła, nie zawaham się powiedzieć w Polskę, bo jednak sporo mediów lokalnych pisało o tym i tych trochę już bardziej takich ogólnoregionalnych pisało o twoim wyczynie. Czy po tych dobrych występach pojawiły się jakieś propozycje gry w wyższych ligach, w A-klasie, w okręgówce?
Tak szczerze to nic się nie pojawiło. Ale no, nie wiem, sobie nawet chyba nie byłbym ciekawy. Tu jest fajnie, tu też wiadomo, że mamy fajną kapelę, jest fajna atmosfera. Staramy się cały czas o awans, no nie, no zobaczymy, co będzie dalej. No, na razie nic nie dostałem, żadnej propozycji. Zobaczymy.
Czyli wchodzisz z założenia, że wyższą ligę wolisz wywalczyć na boisku niż poprzez transfer?
Wydaje mi się, że tak, no tak. Przyjść do drużyny, która już gra, załóżmy tej okręgówce czy coś, no fajnie, to jest inny poziom. Ale tu też chodzi też o walkę, no nie? No, tutaj walczymy, kurde, cały czas mecz w mecz. Na razie jest dobrze, no tak jak jest, no.
Dobra, to przejdę zatem teraz do tych pytań, które zadaję wszystkim tym, z którymi rozmawiam w ramach Asów z B-klasy. Pierwsze z tych pytań, mój wymarzony klub z Ligi Okręgowej, w którym kiedyś chciałbym zagrać, to
Wymarzony klub z Ligi Okręgowej. <laughs> No, w zasadzie to nie mam takiego wymarzonego klubu, ale no zawsze wydaje mi się, że chciałbym wrócić tam do Laktozy Łyszkowice, tam gdzie się wychowałem w Łyszkowicach i tam moje serducho bije, także no zawsze jak teraz Laktoza akurat gra w A-klasie, no ale jednak jakby awansowali do okręgówki, czy nawet w tej A-klasie, czy w B-klasie, no dla mnie tak to zawsze była najważniejsza, no. Zawsze będę miał ją w sercu, że tak powiem, no. <laughs>
w B-klasie najbardziej lubię.
W B-klasie najbardziej lubię. Nie mam pojęcia, co najbardziej w B-klasie lubię.
No, wydaje mi się, że to atmosfera tu też jest dobra, nikt się nie spina tak naprawdę, przyjeżdżamy, pogramy sobie trochę, pośmiejemy się. Nie ma żadnego...
Wypijemy piwko po meczu.
No, czasami wypijemy piwko, nie ma żadnej spiny, no i jest okej, no.
Najbardziej szalony mecz, w jakim kiedykolwiek brałem udział, to...
No to zdecydowanie mi się wydaje, że z Koroną Wejsce. To jest już nawet przebija chyba Unię, to trzy karne, no to jest niewyobrażalne dla mnie, no.
No i szczerze powiedziawszy, nie spodziewałem się innej odpowiedzi na to pytanie. A najdziwniejsze zachowanie, jakie widziałem na trybunach, to...
Najdziwniejsze, no nie wiem, tak czasami trochę tak słabo to wygląda, jak na przykład przychodzą kibice, znaczy tam starsi panowie i tak dalej, piją alkohol, przewracają się na boisku i tak dalej, no to jest dla mnie też trochę takie chore, no.
I ostatnie pytanie. Główny powód, dla którego nie dostałeś jeszcze telefonu od trenera Brzęczka, to...
A może, że już jestem za stary, no nie wiem. <laughs>
No ale zobacz, myślę, że byś się tam przydał. Przypomnijmy sobie, co robił Louis van Gaal w 2014, kiedy Holandia grała rzuty karne na Mistrzostwach Świata w Brazylii. Minuta do końca dogrywki, wiadomo, że są rzuty karne, wchodzi Tim Krul, a 2 lata później my gramy na Euro dwie serie rzutów karnych i Łukasz Fabiański nie broni ani jednego, więc taki może zabieg, że schodzi Fabiański, a wchodzi Paweł Niewiadomski, byłby korzystny.
Króla, na króla. No, <laughs> na pewno to by był hit w ogóle. <laughs> Ale nie no, właśnie tak czasami właśnie warto czasami zmienić bramkarza i... Znaczy to jest takie w sumie też, grasz cały mecz i czekasz na te karne, no nie? Chcesz się wykazać czasami, no jeżeli ktoś może broni lepiej, że rzuty karne, no to warto zmienić tego zawodnika na rzecz drużyny, no nie? Wiadomo. Wydaje mi się, że to jest takie...
Dobra, Paweł, dziękuję Ci bardzo. Kamera jest twoja, mikrofon jest twój. Jeżeli chcesz kogoś pozdrowić, kolegów z drużyny, którzy Cię teraz fotografują, proszę bardzo.
No chciałbym pozdrowić całą rodzinę, oczywiście, znajomych, no i przyjaciół, no. Wszyscy, którzy mi kibicują.
Dobra, dziękuję Ci bardzo.
Dzięki wielkie.